My jeszcze chcielibyśmy jako Dragons United. Można dzieciaczki jeszcze chwilę? Bardzo proszę o spokój, sekundę, ok? Umowa, panie będą kroiły torta i wam podawać, ale w spokoju. Chłopcy! Dragonsy! Panowie! Chcielibyśmy bardzo podziękować Ernestowi Pawłowi za zaproszenie całej Akademii Komety. Być może ja też chcę, żeby Ernest pozwolisz i z Mateuszem przedstawili sytuację naszym rodzicom, bo myślę, że im też to się należy. Być może nasza rodzina, można tak powiedzieć, ligowa się powiększy. O drużyny Komet, które będą reprezentowały Dragons United na ligowych boiskach. Mamy jeden cel. Jesteśmy Polakami, powinniśmy się szanować, trzymać razem. Jeszcze raz wielkie dzięki, Ernest, za zaufanie. Dziękujemy Państwu za miłe przyjęcie i super zabawę. Dziękujemy. Mateusz też.
Słuchajcie, to Marcin już powiedział, ale ja też jeszcze